Jaką funkcję pełni złość i jak powstaje? Główną funkcją złości jest uwolnienie cię od stresu. Złość uwalnia cię od napięcia, które jest zbyt już duże, ale jednocześnie blokuje świadomość twoich emocji. Czyli jest to proces dwustopniowy. Jest stres, który jest już nie do zniesienia i szukasz jakichś rozwiązań, plus myśli zapalniki, czyli myśli oceniające, krytykujące kogoś, mówiące o jakichś powinnościach, roszczeniowe. I to prowadzi cię do wybuchu złości. Natomiast to nie zaspokaja żadnych twoich potrzeb, jest to nieefektywne, bo blokuje ważne emocje, które są do wyrażenia. Czyli bardzo często tu nie chodzi o wyrażenie złości, tylko o wyrażenie, o zobaczenie swoich zablokowanych emocji, takich jak wstyd, poczucie winy, lęk, poczucie odrzucenia, zranienia i to naj-, bardzo często to je trzeba wyrazić, a nie złość. I dopóki żyjesz z tym dużym poziomem stresu, bardzo często możesz właśnie nieefektywnie reagować złością, a tu nie chodzi o złość. Dowiedz się, o co ci chodzi, dlaczego reagujesz złością. Zapraszam na kurs.